Podłożymy muzykę, także.
No. Pęknięcie jest z drugiej strony, jak obrócimy, tylko akurat, żeby bąble wszystkie wyszły.
Mhm.
Wypuszczam bąble. No i patrzymy tu od razu. Nabijam powietrze. Dwa bary. Ja sprawdzałem tamto na ośmiu, ale tutaj na czterech już, nawet na mniej. Cztery bary. Tu się nic nie dzieje, tylko z drugiej strony. Także już o, mamy tam pęknięcie. Mogę dać więcej, zobaczymy. Widać wyraźnie. Jest sześć barów. Nie?
Mhm.
I zmniejszam. Widać wyraźnie, jest pęknięcie. Zobaczymy, do ilu zmniejszę. Im mniejsze bary, tym dokładnie widać, jak wychodzi. Im mniejsze ciśnienie.
To szerokie, ze dwa centymetry prawie to jest.
Skąd? Albo więcej nawet. Idzie jeszcze?
Mhm.
No to już więcej nie będę, bo się podciśnienie wywala w drugą stronę. E...
Załatwiona, czy.